Strzała wszystkim. Mój wygląd nie jest ani występem w filmie, ani niczym innym. szóstego października dwa tysiące szesnastego. Idziemy od stacji górnej kolejki na Czantorii w kierunku na sam szczyt Czantorii, a te warunki są naturalne, żeby nikt nie pomyślał, że wysypałem tutaj kilka ton mąki albo jakiegoś cukru. Naturalne październikowe warunki. No. Klementynka, przestaw się wszystkim bardzo ładnie. No. Że idziemy do góry ku wierzchołkowi Czantorii. A Czantoria ma niecałe tysiąc metrów nad poziomem morza. No ale było kurewskie załamanie pogody, więc owy film nie będzie niczym zaskakującym. No chyba że dla kogoś śnieg jest czymś wybitnie obcym. No, żeby było nawet widać, jak mi buty wpadają w śnieg. Że... O. A tam żeśmy sobie z dołu szli. Temperatura jest zero stopni, przynajmniej tak pokazywało na czytniku cyfrowym na samym szczycie Czantorii. Przepraszam, nie szczycie. Na górnej stacji kolejki. Mówili prawdę, w granicach dziesięć do piętnastu centymetrów śniegu jest. Ja mam wielką nadzieję, że ta aura z tym śniegiem to jest początek na zajebiście mroźną i piękną zimę. No. A od jutra za równe dziesięć dni będę mieć swoje czterdzieste trzecie urodziny, więc rozumiem, że natura dała mi przedprezent na piękną zimę.
Kolejka była nieruchoma. Weszliśmy do kasy. Kolejka się nagle uruchomiła. Jesteśmy jedyni, którzy byli na kolejce, pod kolejką, nad kolejką i na szlaku. I dałem sobie rękę upierdolić, że nikogo więcej nie będzie. No bo nie ma dwudziestu paru stopni i pięknego słońca. I pikniki siedzą w domu. I nawet dobrze, żebym sobie wziął moje zimowe buty, bo kurwa w jesiennych bym to nie dał rady wyjść. Dobrze, żebym sobie Salomony wziął. W żadnych innych.
Dobra, tymczasem wystarczy.